Cześć, witam Was w sobotę. Zobaczcie, jaką mamy niespodziankę. Biały puszek. Ale niebawem ma stopnieć, bo idą plusy. A szkoda. Bialutko, fajnie. Tutaj mamy, zobaczcie, gunerkę. Jest jedynie na niej folia i liście. I tak sobie zimuje. A tu mamy obrazki włoskie. <laughs> Zimozielona roślinka, splaszczona po mrozach i od śniegu, ale ona wstanie. A nam jeszcze kwitnie jaśmin. Zobaczcie, biało, śnieżnie, a ten pięknie kwitnie. Taki akcent zimowej scenerii. Powiedzcie, że nie fajny. Tutaj nakryte listkami, zebrane z rabaty liście, wyłożone są na hostach, ponieważ tu wszystkie liście, jakie były, wyzbierałam, bo z orzecha włoskiego spadały, a między hostami zaczyna nabierać w pączki nam ciemiernik cuchnący. Obsypał się śniegiem, schował główki. Także mamy bialutko. Trzeszczy pod nogami, bo jest mokry śnieg. Mamy -1. Tutaj mamy schowanego ciemiernika, kolor biały. Niestety tego koloru teraz nie widać. Tutaj kolor z kapustki nam się przebija. Ona wytrzyma aż do wiosny, jakby były przymrozki, by bardzo fajnie się prezentowała. Przyjdzie ciapa, to ją zniszczy. I tutaj postanowiła się kapustka nam rozgałęzić, wydaje młode. Także będzie kapustka na kapustce. Zimozieloną roślinką też jest epimedium. Jej liście dopiero zetniemy wczesną wiosną, jak będzie wydawać kwiaty. I to będzie czas zwracać uwagę, jak kwiaty zaczynają wychodzić, a takie już typowo przymrozki mocne znikły, można pościnać liście, bo one i tak pożółkną. Epimedium jest kilka kolorów i każdy kolor kwiatka ma inne liście, inaczej się przebarwiają. Tutaj jakiś bordo nam dostaje. To jest bodajże biały epimedium. A tu epimedium, taki delikatny fiolecik, też ma inny kolorek liści, inny kształt. Także epimedium teraz zdobi na rabacie.
A tutaj schowane epimedium koloru czerwonego, listki ma bordowe. Tu mamy pięknotkę. Będę zbierała z niej nasionka. Zobaczymy, czy coś wykiełkuje. Dalej wiszą jej koraliki obsypane w śniegu, ale zaczynają zasuszać. Zmieniają kolor z fioletowego na taki szary, a więc bierzemy i będziemy próbowali wysiać pięknotkę. Ktoś z Was już ją wysiewał, może poradzi. Ja oczywiście będę robiła eksperymenty, bo jeszcze jej nie siałam. A tak prezentuje się opuncja obsypana w śniegu. Roślina kochająca upał, nakryta śniegiem. Ale jak mówiłam, śnieg stopnieje, bo idzie ocieplenie. A tutaj dzielnie Basio spędzać będzie zimę. Też jest nakryta, ta pokrywa śnieżna też chroni od mrozów. Jeszcze jak przyjdą silne mrozy, a nie będzie śniegu, będę obkładała, tak jak tutaj jest styropian. Na razie jest położony luzem. Obłożę tutaj dookoła albo nasypię liści. Chyba że będzie śnieg, to będę podgarniała pod budę. Tak się prezentuje ogród oprószony śnieżkiem. Domowej roboty karmik czeka. Trzeba jechać po słonecznik. Nic innego nie biorę, tylko słonecznik i słoninkę, bo ziarenka wysypują, a wyjadają tylko słoninę. Ale stoi jeszcze pusty, sikoreczki już zaglądają, ale mają jeszcze sporo nasion na ogrodzie. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam w domu się dzieje. Męczennica dalej zielona. Jak będą takie temperatury, ona do samej wiosny będzie zielona. Dobra, idziemy na domowy kącik popatrzeć, co tam ciekawego słychać. Na ganku zimuje męczennica. Potrzebuje wody, bo mdleją jej liście i bardzo dużo liści nam zrzuca. Jest podlewana właśnie wtedy, jak zwienie nam listki. Jest tutaj bardzo chłodno, ale nie spada do zera i będzie też czekała na wiosnę. Też trzeba oczyścić jej liście i zrobić jej przewiew. Dobra, podlewamy odrobinę, żeby podniosła nam listki i idziemy zobaczyć, co dalej w domu się dzieje.
A tutaj Wam przedstawiam Syngonium Red Spot. Piękny ma kolor listków. W końcu mi ruszyło. Przepraszam za hałas. Zmywarka mi się uruchomiła. Zobaczcie, jakie ma piękne ubarwienie. I jest w hydroponice. Ja nie trzymam, no ustaw mi się ekran, ja nie trzymam dużo wody. Naprawdę woda jest tylko na dnie. Praktycznie jej nie ma. Zobaczcie. I tylko tak co 3-4 dni sobie przelewam tu wodę, żeby perlit był wilgotny. Latem będzie więcej wody, ale teraz zimą utrzymuję tylko delikatną tu wilgoć i pięknie rośnie. Rośnie w kuchni na wschodniej wystawie. Nie ma słońca, jedynie jasno. Nie ma słońca. No kochani, nie mamy słońca już od tygodnia. Nawet nie wiem, jak one wygląda. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Zaglądamy, jak roślinki sobie rosną. Kolejna roślina w hydroponice, tylko tym razem to jest keramzyt. Jest biały. To jest osad z wody. Będzie trzeba wymienić podłoże, bo był tak na szybko ratowany. Miałam przepięknego skrzydło kwiata. Naprawdę. Był potężny, kwitł. I nagle coś się stało, że zaczął marnieć. I praktycznie zostały mi może takie dwa małe listki. Teraz wczesną wiosną wstawiłam je na szybko do keramzytu i zobaczcie, odratowałam. Piękne ma ubarwienie. Czyli w hydroponice, kochani, warto ratować rośliny. Jeżeli widzimy, że coś się z rośliną dzieje, nie czekamy, aż upadnie do końca. Ratujemy, przestawiamy. Udało mi się uratować skrzydło, kwiat variegata. Będę je dzieliła wczesną wiosną, wyciągnę, żeby wymienić. Nie zawsze miałam wodę prosto z ogrodu. Deszczówkę to czasami chlapłam, widzę, już ma bardzo sucho, chlapłam kranówką. I to się dzieje właśnie po wodzie kranowej, że powstaje osad, taki brzydki osad. A w domu jak co roku na grudzień szykuje się Prospero Chlorodennium, czy jakoś tak, ja zawsze mylę jego nazwę. Piękne, zdrowe liście. I tu szykuje nam ponczusie.
Potrzebuję wody, to Wam powiem, że to jest pijoczek. Nie ma słoneczka, więc nie jest wymagający, ale nad sobą ma okno dachowe od strony północnej, czyli w ogóle słońce tutaj nie dociera, tylko ma jasno. No i widzę właśnie, że potrzebuje wody. Schyla nam listki do dołu i na każdej świeżym, nowym przyroście pokazuje pączki kwiatowe. Cięłam go już kilka razy, próbowałam go ukorzenić. No mędzia nie chce, naprawdę. Ale za to mi się pięknie zagęściło. Od strony zachodniej mam tutaj drzwi balkonowe. Stoi sobie czerwony ołownik, który stare liście zrzucił, będzie sprzątania. Muszę mu poobrywać, zrobimy mu wtedy przestrzeń między listkami. I również, zobaczcie, postanowił wydać nam kwiaty, czyli będzie kwit na każdej nowej gałązce. Ołowniki koloru czerwonego nie lubią zimna, więc dlatego zimuje w pomieszczeniu i również uwielbia dużo wody. Dobra, ja się zabieram za oczyszczenie, biorę go do kuchni. Troszeczkę tego będzie. I również ołowniki kwitną na nowych pędach, więc warto podcinać. Taki ma kolor. A tutaj te gałązki, dopiero gałązki. Kwiatostany nam się będą rozwijały. Dobra, idę go czyścić, a Wam dziękuję za spędzony razem czas. I do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.